Wiem, że minął z tydzień od tego, kiedy budowałem Bombardino Krokodilo. No ale przecież go zbudowałem, tak? Jak pod tym filmem będzie 100 wyświetleń, to robię part 3. A jak będzie 10 tysięcy, <laughs> co się wam na pewno nie uda, 10 tysięcy wyświetleń, to od razu nie będę już zadawał wam pytań, kiedy będę budował jeszcze Traleo Tralla. Ja już tu trochę zbudowałem tego, znaczy no trochę. To jest taki początek tego skrzydła. Muszę to dokończyć, bo <laughs> to jest o wiele za małe jeszcze. Mi się wydaje, że takie coś starczy. No.
Ja to speedrunuję, ja to speedrunuję, wam mówię. Ogólnie nie będę się pytał, jak wy dobiliście te 50 lajków pod tym jednym shortsem.
Ua, ja, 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 u, ja, ja, u, ja, ja. Ja jestem tak skupiony, że nawet nic nie mówię. Niedługo już będę miał ten kanał 5 miesięcy. 26 sierpnia. Coraz bliżej i ten kanał będzie miał rok. Wow! Oh my god! <laughs> Teraz muszę to naprawić. No, muszę.
Dobra. Teraz to już jest naprawione. Czy on w ogóle miał silniki? Wątpię. A jak miał, to się najwyżej dorobi w następnej części. To wyjdzie totalnie krzywo, ale zostawcie w suba. Zobaczmy, jak krzywo to wyszło. <laughs> Łody. Tego się nawet nie da budować. Jakie to jest tragiczne. Ja od tego odlatuję. Nie ma opcji, że ja to zostanę. Jakieś moje wybuchy stare tutaj są w ogóle. O mój... Wiem, tutaj był mój pomysł na fajną wyrzutnię TNT. <laughs> Ale ta moja wyrzutnia TNT była tak słaba. Ja muszę wam pokazać.
Tak, ja do tego użyłem tego. Tego. Teraz wam pokażę to, co zbudowałem, a teraz bardziej zaraz zbuduję to, ale lepsze, więc ja coś takiego zrobiłem, że to było to, to było to, to, to. No i patrzcie, tak? Ten, tym. No i to nawet nie działało. Więc ja spróbuję zrobić taką wyrzutnię TNT. Teraz. Taką dobrą wyrzutnię TNT. To będzie lepsze. Scaffolding. Scaffolding. Zapomniałem. Dym, dym, dym. Netherite. No i ten netherite bym podmienił na lód. Nie wiem, tam w sumie, który lód teraz sobie zadałem pytanie. Teraz tam takie jakikolwiek. Czy to w ogóle zadziała? Zabiorę sobie wiadro wody do ekwipunku, tak jakby co. <laughs> No teoretycznie, no. Normalnie to działało tak po prostu, ale jak odpalę te TNT. <laughs> Potrzebuję redstone. To sobie w sumie wyszukaj tego redstone. Nie, ja już go widziałem. <laughs> Okej. To akurat coś musi być. Dobra. Potrzebowałbym teraz tego przekaźnika, czy co to było? Powtarzacz. <laughs> Powtarzacz. Dobra. Bo to popchnie odpalone już TNT. Tu będzie redstone. Tu będzie to. Teraz teoretycznie jak to walnę, to to się trochę później odpali. Ja już trzymam w ręku wiadro wody. Ej, odpalam. Tylko muszę coś jeszcze przetestować. Czy to zadziała? Dobra, to działa. Dobra, lecimy.
Teraz co się stanie, jak odpalę to? Teraz nie ma tej nawet TNT. Okej, okej. Teraz to działa, teraz to działa. Tylko jest jeszcze jeden problem. Tutaj musi być zwykły pistolet. Zwykły tłok, jak ktoś mnie ogląda, kto ma Minecrafta po polsku. Dobra. Przetestować to. Ej, czekaj, bo pod TNT chyba nie ma żadnego bloku. Tu sobie, no właśnie, pod TNT nie ma żadnego bloku. Dobra, tam już mam to gdzieś. Woda! Musiałem. Teraz tutorial na fajną maszynę TNT. A bardziej fajną maszynę do skakania. Iu, iu. Każdy to zna, ale nikt nie chce tego zrobić. No. Czemu nie chcecie tego zrobić? Ja nie wiem, czy to w ogóle działa na Bedrocku. Dym. Dobra, to postawię to. Raczej każdy to zna, ale... Dobra. Teraz no to każdy zna, może i to, ale tam... Ja tego nigdy nie robiłem, więc to będzie mi tak okropnie. Dispenser, tak, tak. Nie wiem, czego ja nie potrzebuję, a co potrzebuję. A dobra, już wiem, czego potrzebowałem. Przyda się więcej bloków, na przykład diamentów. Diament, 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 diament. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Tu już wkładałem? No, przed chwilą tam wkładałeś.
Czyli teraz pewnie potrzebuję... Ciekawe czego. Toma, toma. Toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Tomato, tomato. I ja, li, la, li, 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 ra, li, ra, li, li, ra, li, kale, orka, li, orka. Br, br, patapim, tralalelo, tralala. Czemu ja tutaj postawiłem w ogóle TNT? Uuu! Budujemy tu większe. No tak, teraz budujemy 8 na 8. 1, 2, 3, 4, 4. Wiecie co? Zbuduję od razu 5. Dym, dym, dym. Nie licząc reguł oczywiście. Toma, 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 tuma, tuma, tuma. Teraz robimy fanka. Tuma, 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 tuma. Tomato! Tu, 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 tu.
Jupi! Robimy water skilla. Dobra, dobra, robimy water skilla. <laughs> O, udało mi się! Niemożliwe! Dobra, dziękuję za oglądanie. Napiszcie w komentarzu #SkibidiToilet cię zje. Albo obiad u babci, to zostawię wam serduszko. Nara.